Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Was zaprosić dzisiaj do obejrzenia filmiku, w którym rozpakuję nagrody, które dostałem od firmy Genesis e, w ramach oczywiście współpracy e, i które przeznaczam na nagrody dla Was na mojego urodzinowego streama, który odbędzie się już za dwa dni, ponieważ dwudziestego szóstego sierpnia w piątek od godziny dziesiątej do godziny piętnastej prawdopodobnie, oczywiście jeśli coś wypadnie, no to niestety będziemy musieli to skrócić, ale to mało ważne. W każdym razie zapraszam Was dwudziestego szóstego w ten piątek o godzinie dziesiątej zero zero na Hitboxa. Linki oczywiście macie pod spodem. Em, będziemy sobie oczywiście tam, tak jak mówię, grali, na, jak to na live'ie, oraz dodatkowo będą właśnie do rozdania rzeczy, które przy, zaraz, już za chwilę zobaczycie, e, jak będę je rozpakowywał. Okej, tak więc tak jak słyszeliście, w dzisiejszym unboxingu otworzymy sprzęt od firmy Genesis, który dostałem, który przeznaczam na giveawaya, który, tak jak było powiedziane, odbędzie się na streamie dwudziestego szóstego sierpnia. To już powinniście wszyscy wiedzieć. Zabieramy się za otwieranie. Paczka jest jak zwykle dosyć duża, ale zazwyczaj te paczki zawierają dosyć dużo powietrza. Zobaczmy, co się w ogóle w niej znajduje. Ja jestem w sumie dosyć mocno przekonany o tym, co w niej będzie. Wy pewno po tytule, albo po zapowiedziach, albo po obecności na live'ach również powinniście się domyślać już w sumie, co w niej się znajduje. Tak więc zacznijmy sobie ją otwierać. Trzymam jakoś dziwnie ten nóż, ale to już pomijam. No! Dawaj, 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 dawaj. Okej, pierwsza część pudełka otworzona. O, już widzę, of course, jakieś dupę duperelki, mniejsza. Dobra, druga część również otworzona. O, na boki. Czekajcie, ja ten nóż sobie odłożę. I sam sprzęt. Coś dziwnego. Po raz pierwszy widzę w ogóle taki materiał, jakiś pocięty steropian jak gdyby, który robi tutaj oczywiście za powietrze, które zazwyczaj było po prostu powietrzem, były paczki wypełnione. Tym razem jest to pocięty karton, który po prostu jest zabezpieczeniem. I w środku, co mamy w środku? Mamy oczywiście to, co mówiłem, ale widzę tutaj coś, o czym nie wiedziałem w sumie. Jestem ciekaw, co tutaj będzie, ponieważ to jest coś, czego tu nie miało być, że tak powiem. Więc otwórzmy sobie, sprawdźmy, co to w ogóle jest.
Mam pewne przypuszczenia, ale... Ale, ale, zobaczmy. Tak, zgadza się. To, co myślałem, to to tu jest. E, są to energetyki od Genesis, of course. O, otwieraj. Proszę bardzo. Tak jak trafiłem, tak jak mówiłem w sumie, tak jak przypuszczałem, są to dwa energetyki od Genesis Energy Boosty. Oczywiście na live sobie je przetestujemy, zostawię je sobie na live'a. No i w środku to, co powinniśmy mieć, czyli to, co przeznaczam na giveawaya na live'ie, na którego oczywiście jeszcze raz Was bardzo serdecznie zapraszam. E, od razu odłóżmy sobie, coś tam uderzyłem w mikrofon, mam nadzieję, że za bardzo tego słychać nie było. Dobra, więc sam sprzęt, który mamy do rozdania. Ja to sobie oczywiście inaczej, podkładek wyciągał nie będę z, z opakowań, ponieważ podkładka jak podkładka, no, niczym za bardzo się, że tak powiem, e, nie będzie wyróżniała. Otworzę sprzęt, żeby później również móc go przetestować, czy na pewno działa, żeby nie wysłać Wam ewentualnie sprzętu, który po prostu działać nie będzie. Mam nadzieję, że takiego przypadku nie będzie, ale po prostu wiecie, wolę się upewnić, że na pewno sprzęt działa. Więc pierwsze co... No też czekajcie, zobaczmy, jak to jest zapakowane. Może tu też wyciągnę. E, dobra, to jest wcale nie tak jakoś strasznie zapakowane, więc same pudełko pierw. Oczywiście nazwa e, podkładki M dwanaście M I D I, jak widzicie tutaj. E, Genesis, oczywiście, wiadomo. E, na temat specyfikacji mm, widzę, że jest wodoodporna, mm, ma oczywiście na dole materiał antypoślizgowy, żeby ta myszka, podkładka się po biurku nie ślizgała. Powiem Wam, że jest fajna, ponieważ jest ona bardzo, bardzo duża, a na pewno większa od tej mojej, którą ja posiadam aktualnie. Więc tak ta podkładka wygląda, zwykła, czarna, cała praktycznie. Tylko i wyłącznie w jednym rogu jest logo firmy oczywiście Genesis. Tak więc tak wygląda podkładka numer jeden, która będzie do rozdania dla followów. Podkładka numer dwa, która będzie dla followów również do rozdania. Jest to tym razem M dwanaście Steel model. Tak samo oczywiście te same specyfikacje, tylko widzę, że ta podkładka jest mniejsza, ponieważ już nawet pudełko jest mniejsze. Zobaczmy, jak ta podkładka wygląda. Dokładnie, ta podkładeczka jest bardzo malutka. Już jest coś tutaj namalowane. Oczywiście ten sam materiał, praktycznie to samo wykonanie, tylko i wyłącznie różni się nadrukiem oraz wielkością. Oczywiście również chyba nawet w tym samym miejscu logo Genesis. Ta ma fajny nadruk, ale mimo wszystko, jeśli miałbym wybierać, to wybrałbym M dwanaście M I D I, ponieważ, tak jak mówię, jest ona duża.
Co dla mnie jest plusem. Dla mnie jest dużym plusem, ponieważ po prostu... Co to za chusteczki? Jest dla mnie plusem, ponieważ wolę w dół większe podkładki, o wiele lepiej mi się na nich po prostu operuje e, myszką. Dobra, i to co najważniejsze, czyli podkładka, zestaw podkładka plus klawiatura. Boże, co ja gadam, myszka plus klawiatura. Również oczywiście Genesis, jest to e, zestaw combo C X trzydzieści trzy. E, zobaczmy, jak to wygląda. Hmm, będzie trzeba tutaj coś niszczyć, czy nie bardzo? Jestem ciekaw. To nie jest zabezpieczone w żaden sposób, żadnym, e, żadnymi foliami, żadnymi taśmami jakimiś, więc można to również bez żadnych obaw otworzyć. Otwieram to stroną do Was. No i widać, widać tutaj oczywiście to, co powinno być widać, czyli urządzenia, dwa urządzenia, czyli myszkę. Widzę, że kilka przycisków oczywiście funkcyjnych ma. Zwiększanie, zmniejszanie D P I, oczywiście wiadomo, lewy, prawy przycisk, scroll i również z boku dwa przyciski, e, dwa przyciski funkcjonalne, czy jak one tam się kolwiek nazywają. Myszka dosyć średnia, bym powiedział, bo widziałem większe na pewno, widziałem też na pewno mniejsze. Jest całkiem, całkiem. W ręce się dosyć przyjemnie trzyma. Dla graczów, dla graczy na pewno, na pewno będzie dobrze się sprawował. Oczywiście na U S B, z tego co pamiętam, do trzech i pół tysiąca D P I myszka ma, więc całkiem, całkiem ładnie. Tak jak mówię, ja sobie zostawię, bo będę musiał ją przetestować, czy na pewno działa, żeby nie później nie wyszło z failem, że wyślę do widza sprzęt, który po prostu nie działa. No i myszka, tutaj oczywiście jakieś instrukcja jeszcze, ten karton oczywiście zostawiam, bo do widza wyślę w kartonie, żeby nie było. Dla suba właściwie, ponieważ podkładka, ten zestaw jest dla, dla suba z hitboxa oczywiście. No i sama klawiatura. Tak patrzę sobie na klawiaturę, którą ja mam. Klawiatura jest chyba mniejsza, na pewno klawiatura jest membranowa, z tego co sobie doczytałem. Oczywiście nóżki można sobie dokładnie podnieść. Jest dosyć, dosyć cicha, wam powiem. Ta moja klawiatura też jest membranowa, z tego co kojarzę, i jest o wiele głośniejsza. Wydaje mi się, że tak. Fajne są, jest to też to, że te przyciski nie są wcale jakoś strasznie wysokie. Są, bym powiedział, średniej wysokości. Klawiatura jak dla gracza w sumie idealna. Mniejsza na pewno aniżeli moja, tak? Tak, mniejsza, mniejsza jest, mimo wszystko jest mniejsza, ale wydaje mi się, że jak dla gracza to i tak jest bardzo fajna. Jeśli chodzi o pisanie również żadnej tragedii nie ma. Oczywiście również, tak jak mówiłem wcześniej, na U S B. Oczywiście klawisze funkcjonalne, next, previous, jakieś wake, sleep, power i, i różne skróty typu my computer, email są. E, oczywiście podkładki antypoślizgowe na dole.
Tyle, chyba tyle. No naprawdę sprzęt się bardzo fajnie prezentuje. Jest lekko zatłuszczona jak gdyby, ale to oczywiście wada produktu. Widzę, że zarysowana już jest na początku. Ale dobra. W każdym bądź razie, cały sprzęt jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajnie wykonany przede wszystkim, bo naprawdę te materiały widać, że, że nie są byle jakie, że to powinno wytrzymać naprawdę kilka dobrych lat. Oczywiście nie mnie to oceniać, jak ona będzie się tak już kompletnie w użytku, że tak powiem, sprawowała, ponieważ no, ja z niej korzystał nie będę, tak jak mówię, ja te nagrody, te rzeczy, które dostałem do unboxingu, mm, przeznaczam na właśnie giveawaya, na live'a urodzinowego mojego. Tak więc ja z tego sprzętu korzystał nie będę, więc nie nagram wam później recenzji, jak ten sprzęt się sprawuje. Ale naprawdę na pierwszy rzut oka sprzęt wygląda bardzo fajnie. E, dosyć mocarnie bym powiedział, pod względem takim, że raczej szybko go nie rozwalimy, chyba że naprawdę się postaramy, wiadomo, jak z każdym sprzętem. Myszka naprawdę bardzo fajne wykonanie, bardzo fajnie się ją trzyma, klawiatura, mówię, również yy, bardzo wygodnie mi się przede wszystkim na niej pisze, wygodniej o wiele aniżeli na mojej. No i oczywiście same podkładki, które, tak jak mówię, jeśli tylko będę miał okazję albo sobie załatwić, albo w sumie mm, kupić sobie, to sobie na pewno kupię podkładkę M dwanaście M I D I, ponieważ jest naprawdę mega. Jest przede wszystkim, tak jak mówię, duża. Również nie ma co się z niej zdzierać, jest to fajnie obszyte również naokoło, em, ponieważ w wielu myszkach, podkładkach po prostu mm, ta warstwa jak gdyby wierzchnia, e, który, na której tam zazwyczaj coś jest namalowane czy coś w tym stylu, mm, ona się po prostu odkleja od tej spodniej warstwy tej antypoślizgowej. E, tak jak to zresztą jest w przypadku mojej podkładki, a ta podkładka jest naprawdę przed tym zabezpieczona, naprawdę nie ma szans, że się ona w ogóle będzie ślizgała po biurku i tak jak mówię, przede wszystkim jest duża i praktycznie tych kantów nie czuć. Jak się położy nadgarstek na niej, to naprawdę, naprawdę bardzo fajnie się na niej, myślę, będzie pracowało. Oczywiście mówię na egzemplarzu, który ja sobie sam e, zakupię, być może ewentualnie uda mi się po prostu jeszcze jeden egzemplarz samej podkładki załatwić. Dobra, tak więc to by było tyle, tak jak mówię. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam na Hitboxa, którego, na live'a, który odbędzie się w dniu dwudziestego szóstego sierpnia. Ten sprzęt będzie do rozdania, podkładka M dwanaście M I D I dla followersów, e, druga podkładka M dwanaście Steel, mniejsza, ale również bardzo fajna, również przede wszystkim właśnie obszyta em, na krańcach, więc na pewno nie ma prawa się szybko rozlecieć. E, również dla followersów, no i tak jak mówię, dla subów z Hitboxa, żeby ktoś nie mylił suba z subami z YouTube'a, e, będzie zestaw tej klawiatury M dwanaście, e, Boże, M nie M dwanaście, tylko zestaw combo C X trzydzieści trzy, czyli klawiatura membranowa plus oczywiście myszka Z czuciem z D P I do trzech i pół tysięcy, jeśli dobrze pamiętam. Tak więc to by było tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Tak jak mówię, mam nadzieję, że się spotkamy na live'ie. Do usłyszenia. Na razie i pa pa.